I tak dotarliśmy do kolejnego miejsca. I co mamy w tle? Kominy. Chodźmy dalej, zobaczmy, co znajdziemy. Mamy hałdy śmieci, jakiś kontener, jest ścieżka, jest budynek. Trochę to wszystko zarośnięte. To aż dziwne, bo tak blisko drogi. W oddali słychać psy. Zobaczmy, co jest w środku. O, dziwne, bo nie ma graffiti. Tutaj kolejne pomieszczenie. Z boku jakieś. Po drugiej stronie widzimy kolejne budynki. No tutaj to już chyba wszystko. A, małe. Jak zwykle w takich miejscach sadza na suficie. Chociaż tutaj raczej chyba nie było pożaru. Nie, nie ma tu przejścia. Zobaczmy jeszcze tutaj. Też jakiś ten. O, tutaj chyba były jakieś toalety. Kafelki, tak, dokładnie. Jakieś toalety. Dobra, chodźmy dalej.
Tam właśnie byliśmy w środku. Idziemy dalej. Tutaj budynek jakby trochę bardziej nowoczesny, ale też w środku tylko gruz. Nawet chyba nie ma co wchodzić. Tak. U góry też pusto. Widać jakieś schody. Tutaj gruz. Schody do góry, donikąd. Kolejne pomieszczenie. Z tego, co udało mi się dowiedzieć z informacji, jest to miejsce dawnej cegielni. Ale tak naprawdę nic więcej o tym miejscu nie wiem, gdyż no niestety nie przygotowywuję swoich wypraw do końca. Chyba że przez przypadek znajdę jakąś perełkę, to wracam w to miejsce po raz drugi. Tutaj mamy komin. Dla odmiany kwadratowy. No i takie otwór chyba pieca. Zobaczmy, co tu z boku. O, jedno pomieszczenie, drugie. No faktycznie to wygląda to tak. No wygląda to tak, jak powinno wyglądać, czyli jak taka fabryka faktycznie cegły. Tak mi się wydaje. Nigdy nie byłem w fabryce cegły. Jestem po raz pierwszy. Ale jak widać, nic straconego. No i mamy kolejną miejscówkę z cegły. Co powiedziałem? To dziwne miejsce, bo jest mało napisów na ścianach. Takie równe okna, znaczy otwory po oknach, bo okien to tu już dawno nie ma. Tutaj mamy widok na kolejny budynek po drugiej stronie. No i w oddali dużo wyższy komin. Tym razem nie kwadratowy. Ostatnie pomieszczenie chyba. No i co? Spróbujmy się przedostać na drugą stronę.
Tu widzimy komin, pozostałość budynku z drugiej strony. Jak widać, wszystko tak naprawdę powoli zabiera przyroda. Upomina się o swoje. No i kolejny komin. Nie wiem, czy do niego dotrzemy, no ale przynajmniej spróbuję. No i co? Super pogoda. No i jakoś się udało. Jesteśmy w pobliżu drugiego budynku. Tu jak widać już zostały naprawdę same kawałki. Tutaj widać jak strop, właściwie nie strop, tylko kawałek stropu, czy jak to się nazywa, za chwilę runie. Tu mamy komin już bliżej. Samo wejście. O, macie przejebane. Tu, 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 tu. Nie przeklinamy. Jesteśmy na antenie. Jak widać, no fajna miejscowa. Jest i kominek z bliska. No ale nie ma żadnych urządzeń. Bo jak mogło być? Jak po drugiej stronie ogródki działkowe. No jestem ciekawy, czy to w ogóle będzie słychać, bo tak chodzę, gadam i gadam. A nawet nie sprawdziłem, czy jest to słyszałem. Jedyny plus, że tak naprawdę śmieci znalazłem tylko na wejściu, a tutaj już tak mniej. Tu mam jakieś małe komórki, ale generalnie co to komórki, nic tu nie ma. Tu widać. No co? Fajna miejscowa na krótki wypad. Jak widzieliście, w taką pogodę naprawdę jest tutaj bardzo klimatyczne, klimatycznie. Ta przyroda upominająca się o swoje naprawdę robi mega wrażenie. Oglądania za dużo tutaj nie ma. No ale co tam. Byłem, zobaczyłem. <laughs> No i jadę dalej. Dzień się jeszcze nie skończył.
No. To co? Do zobaczenia za chwilę w kolejnym miejscu.